Dziś przyjrzymy się kilku popularnym, cudownym metodom leczenia, które zyskały ogromną popularność, mimo że nie mają solidnych podstaw naukowych. Będziemy rozmawiać o takich praktykach jak homeopatia, biorezonans czy terapie opierające się na cudownych dietach. Numer 10. Homeopatia. Similia similibus curentur, czyli podobne leczy podobne. To główna zasada, która leży u podstaw systemu leczenia zwanego homeopatią. Jej twórca Samuel Hahnemann w XVIII wieku założył, że substancja, która wywołuje objawy choroby u zdrowej osoby, może leczyć te same objawy u osoby chorej, jeśli zostanie podana w odpowiednio małej dawce. Przykładowo, jeśli cebula powoduje, że łzawią nam oczy i cieknie nam z nosa, to rozcieńczenie jej w odpowiednim stopniu pozwoli uzyskać lek na katar. Brzmi absurdalnie? To słuchajcie dalej. Drugą zasadą homeopatii jest prawo nieskończonego rozcieńczania, mówiące o tym, że im bardziej substancja jest rozcieńczona, tym silniejsze ma działanie lecznicze. Oznacza to, że w finalnym preparacie często nie ma nawet jednej cząsteczki substancji czynnej, a w rezultacie zamiast leku kupujemy po prostu placebo. O ile w leczeniu kataru produkty homeopatyczne nam raczej nie zaszkodzą, to w przypadku poważnych chorób rezygnacja z tradycyjnego leczenia na rzecz homeopatii może skutkować pogorszeniem stanu zdrowia, a nawet śmiercią. Jak możemy wyczytać w artykule z 2020 roku, założenia leżące u podstaw tej teorii są mało prawdopodobne i naruszają fundamentalne prawa chemii i fizyki. Co więcej, produkty homeopatyczne badane w odpowiednio kontrolowanych próbach klinicznych okazują się nieskuteczne. Numer 9. Biorezonans. Biorezonans cieszy się w Polsce rosnącą popularnością, co widać nawet w danych wyszukiwania Google z kilku ostatnich lat. Gabinety oferujące biorezonans często reklamują go jako nowoczesną, bezpieczną i nieinwazyjną metodę, która diagnozuje szereg chorób i pomaga w walce z takimi dolegliwościami jak alergie i nietolerancje pokarmowe, migreny, problemy ze snem, zaburzenia trawienia, chroniczne zmęczenie czy uzależnienia. Biorezonans opiera się na założeniu, że każda komórka w ciele człowieka emituje swoje własne wibracje energetyczne. Zgodnie z tą teorią urządzenie biorezonansowe miałoby wykrywać te wibracje, analizować je, a następnie dostosowywać do nich odpowiednie sygnały, które mają poprawić funkcjonowanie organizmu. W praktyce wygląda to tak, że podczas takiej sesji pacjent jest podłączany do urządzenia za pomocą elektrod, które rzekomo odczytują częstotliwości wytwarzane przez jego ciało. Urządzenie ma za zadanie wyłapać wszelkie zakłócenia w tych wibracjach, np. związane z chorobami, alergiami czy toksynami, a następnie je korygować, wysyłając odpowiednie sygnały. Oczywiście nie ma żadnych dowodów naukowych na to, że wibracje energetyczne w sensie, w jakim przedstawiają to zwolennicy tej metody, w ogóle istnieją. Większość badań, które dotyczyły biorezonansu, nie wykazała jego skuteczności w leczeniu jakichkolwiek chorób. Co prawda niektóre osoby zgłaszają poprawę samopoczucia po sesji, jednak efekty te mogą wynikać z efektu placebo. Głos w tej sprawie zabrała nawet w 2023 Rada Ekspertów Naczelnej Izby Lekarskiej, która w wydanym oświadczeniu jednoznacznie sprzeciwiła się uznawaniu biorezonansu za metodę leczniczą. Zaznaczyła także, że to pseudonaukowa metoda diagnostyczna niezgodna z aktualną wiedzą medyczną, która nie ma potwierdzenia w badaniach naukowych. Numer 8. Miracle Mineral Solution. O ile homeopatia czy biorezonans same w sobie nie stanowią zagrożenia, o tyle substancja przedstawiona w tym punkcie może bezpośrednio prowadzić nawet do zgonu. MMS, czyli Miracle Mineral Solution, to substancja promowana przez amerykańskiego uzdrowiciela i byłego scjentologa Jima Humbla jako lek zwalczający szereg chorób od malarii przez nowotwory, choroby serca, autyzm i AIDS. W rzeczywistości MMS to roztwór wodny chlorynu sodu, który jest stosowany w przemyśle, m.in. do wybielania włókien czy do uzdatniania wody, natomiast po spożyciu może stanowić groźną truciznę. Działanie lecznicze tego związku nie zostało udowodnione w badaniach naukowych, mimo to zwolennicy tej metody twierdzą, że MMS może zniszczyć patogeny w organizmie, eliminując toksyny i wspomagając samoleczenie organizmu. Jego skuteczność opiera się głównie na niezweryfikowanych twierdzeniach i relacjach o poprawie stanu zdrowia, które nie mają naukowego potwierdzenia. Co gorsza, używanie MMS wiąże się z poważnymi zagrożeniami dla zdrowia, takimi jak uszkodzenia narządów wewnętrznych czy zatrucia. W wyniku jego stosowania doszło do licznych przypadków hospitalizacji, a nawet do śmierci. W odpowiedzi na rosnącą popularność MMS, Amerykańska Agencja Żywności i Leków wydała ostrzeżenie dotyczące jego stosowania. W komunikacie ostrzegała, że MMS jest niebezpieczny i może powodować poważne skutki uboczne, a także stanowić zagrożenie dla zdrowia. W Polsce ostrzegał przed nim także Główny Inspektorat Sanitarny. Pomimo tego MMS jest nadal dostępny w sprzedaży i stosowany przez osoby poszukujące alternatywnych metod leczenia. Numer 7. Irydologia. Według osób zajmujących się irydologią, oczy nie są tylko zwierciadłem duszy, ale można z nich wyczytać również stan zdrowia całego organizmu. Irydologia jako metoda diagnostyczna znana była już w starożytności. Jej korzeni można doszukiwać się w starożytnym Egipcie i Chinach. Jednak największy rozwój tej dziedziny miał miejsce w Europie w XIX wieku za sprawą węgierskiego lekarza Ignaca Peczeli, który zauważył, że w oczach pacjentów z różnymi schorzeniami można dostrzec charakterystyczne zmiany, które miałyby świadczyć o problemach zdrowotnych. Opracował on mapę tęczówki oka, w której każdemu fragmentowi przypisane były poszczególne organy ciała. Z czasem irydologia zyskała popularność szczególnie w Europie i Ameryce Północnej, pomimo braku naukowych dowodów na jej skuteczność. Czy irydologia może wyrządzać jakąkolwiek szkodę? Jak pisze w artykule z 2020 Edzard Ernst, badacz z University of Exeter, zajmujący się tematem medycyny alternatywnej, strata pieniędzy i czasu to dwa oczywiste, niepożądane skutki, ale o wiele poważniejszym problemem jest stawianie błędnych diagnoz i opóźnianie rozpoczęcia właściwych metod leczenia. Kilka lat temu polskie media donosiły o przypadku kobiety, która 2 lata zwlekała z leczeniem nowotworu piersi, ponieważ stosowała się do zaleceń znanego irydologa, bywalca telewizji śniadaniowych. Guz znacznie się powiększał, a gdy był już tak wielki, że rozerwał kobiecie pierś, znachor zaproponował, żeby poczekała, aż rana zaschnie i sama się zrośnie. Kobieta na szczęście udała się do szpitala, gdzie otrzymała odpowiednią pomoc, a lekarze zawiadomili policję. W 2021 roku ten irydolog usłyszał wyrok roku pozbawienia wolności w zawieszeniu na 3 lata. Numer 6. Nowa germańska medycyna i totalna biologia. Totalna biologia powstała na bazie założeń nowej germańskiej medycyny, czyli teorii stworzonej przez Ryke'a Gerda Hamera, niemieckiego teologa, wynalazcę i lekarza, który, zaznaczmy, stracił prawo do wykonywania tego zawodu. Hamer twierdził, że choroby fizyczne są wynikiem nieprzepracowanych traum emocjonalnych, a leczenie polega na zrozumieniu i rozwiązaniu psychicznych przyczyn tych schorzeń. W praktyce zwolennicy biologii totalnej proponują pacjentom rozwiązania polegające na pracy nad emocjami, wybaczeniu, medytacji i innych metodach rozwiązywania konfliktów. Jak możemy przeczytać na stronie totalnabiologia.pl, stres i lęki z przeszłości wpływają na szereg problemów zdrowotnych, od zaburzenia pracy nerek po pogorszenie widzenia. Możemy tam również przeczytać, że za wrodzoną dysplazję u dziecka odpowiadają negatywne emocje, które przeżywała matka będąc w ciąży, na przykład lęki związane z podejrzeniem zdrady, albo że celulit ma związek z traumatycznymi sytuacjami z dzieciństwa, które spowodowały poczucie porzucenia. Oczywiście brak dowodów naukowych na to, że założenia Hamera i jego następców mają jakikolwiek sens. Zarówno biologia totalna, jak i nowa germańska medycyna opierają się na subiektywnych teoriach i przypadkach, które nie zostały potwierdzone w badaniach klinicznych. Jak już dobrze wiemy z poprzednich punktów, korzystając z takich metod możemy sobie poważnie zaszkodzić. W 1995 o Hammerze zrobiło się głośno za sprawą Oliwii Pilar, sześciolatki chorującej na nowotwór nerek. Hamer stwierdził, że przyczyną jej choroby są nierozwiązane konflikty, które nie mogą być wyleczone za pomocą tradycyjnych metod medycznych, w związku z czym jej rodzice zrezygnowali z konwencjonalnego leczenia i zaufali Hammerowi. Oczywiście metody Hamera nie zadziałały, a gdy stan Oliwii gwałtownie się pogorszył, jej rodzice dostali sądowy nakaz podania jej chemioterapii, a sami usłyszeli wyrok 8 miesięcy pozbawienia wolności. Hamer szerzył także wiele innych kontrowersyjnych poglądów. Według niego zachodnia medycyna akademicka to spisek. Nie brakowało chipowania ludzi i twierdzenia, że HIV nie istnieje, ale to już temat na inny odcinek. Numer 5. Ustawienia hellingerowskie. Pozostańmy jeszcze na chwilę w temacie wpływu psychiki na zdrowie. W tym punkcie opowiem Wam o ustawieniach hellingerowskich, czyli metodzie terapeutycznej, która zakłada, że problemy emocjonalne, psychiczne czy nawet fizyczne są wynikiem nierozwiązanych konfliktów w rodzinie, w tym konfliktów międzypokoleniowych. Uczestnicy sesji hellingerowskiej odgrywają rolę członków rodziny osoby, która poddaje się terapii i poprzez ustawienia w przestrzeni mają odkrywać i rozwiązywać te konflikty. Ustawienia hellingerowskie są krytykowane przez wielu specjalistów w dziedzinie psychologii, którzy uznają tę metodę za pseudonaukę. Nie ma rzetelnych badań naukowych, które jednoznacznie potwierdzałyby, dlaczego ta metoda miałaby być skuteczna w leczeniu problemów psychicznych. Poza tym ustawienia hellingerowskie posługują się językiem pełnym metafor i pojęć trudnych do zweryfikowania, takich jak pole morfogenetyczne czy energetyczne porządki miłości. Korzystanie z tej metody może przynieść więcej szkody niż pożytku. Wiara w to, że źródło depresji, lęków czy traum leży wyłącznie w historii rodziny, może odciągnąć cierpiącą osobę od szukania realnych przyczyn i podjęcia konwencjonalnych terapii. Jak mówi dr Bartosz Zalewski, psychoterapeuta i wykładowca Uniwersytetu SWPS, wiele osób korzystających z ustawień rodzinnych odnosi wrażenie, że po seansie czuje się lepiej, jednak w rzeczywistości otrzymują oni jedynie chwilową ulgę, a po chwilowej poprawie może nastąpić pogorszenie. Należy także wspomnieć, że brakuje odpowiednich regulacji w zakresie tego, kto może przeprowadzać tego rodzaju sesje, co może skutkować prowadzeniem terapii przez osoby nieposiadające odpowiednich kwalifikacji. Numer 4. Detoksykacja organizmu. W ostatnich latach detoks organizmu stał się popularnym hasłem promowanym przez influencerów i firmy sprzedające suplementy oraz diety oczyszczające. Zwolennicy detoksykacji twierdzą, że pomaga ona pozbyć się toksyn, poprawia samopoczucie i wspiera odchudzanie. Ale czy nasz organizm naprawdę tego potrzebuje? Jak czytamy na stronie Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej, organizm zdrowego człowieka nie potrzebuje specjalnych detoksów, bo samoczynnie usuwa toksyny, m.in. dzięki pracy wątroby, nerek czy płuc. Wiele diet detoksykacyjnych czy kuracji, takich jak na przykład posty sokowe, suplementy czy głodówki, nie precyzuje, jakie konkretnie toksyny mają usuwać. Brakuje także dowodów naukowych potwierdzających, że detoks działa lepiej niż naturalne mechanizmy naszego organizmu. Co więcej, niektóre formy detoksykacji mogą okazać się po prostu niebezpieczne. Wśród zagrożeń można wymienić osłabienie organizmu i anemię spowodowaną głodówkami, zaburzenia pracy jelit czy obciążenie wątroby suplementami. Niektóre formy detoksykacji mogą prowadzić także do śmierci. W 2016 w Grodzisku Mazowieckim 30-letnia kobieta zmarła po uczestnictwie w warsztatach oczyszczających z zastosowaniem terapii Kambo, polegającej na aplikacji wydzieliny żaby amazońskiej na skórę. Po zabiegu doznała gwałtownych wymiotów, biegunki i utraty przytomności.
Zmarła w szpitalu po stwierdzeniu obrzęku mózgu. Więc co zamiast detoksu? Eksperci są zgodni, po prostu zdrowe odżywianie, picie wody, odpoczynek i aktywność fizyczna. Numer 3. Bioenergoterapia. Moje pokolenie może pamiętać modę na energetyzowanie wody mineralnej przez ekran telewizora. W latach 90. to był prawdziwy hit. Telewidzowie pod kierunkiem bioenergoterapeuty w studio wykonywali specyficzne gesty, takie jak wyciąganie rąk, strzepywanie dłoni i klaskanie, które miały na celu przekazanie uzdrawiającej energii. Wierzono, że energetyzowana w ten sposób woda nabierała właściwości leczniczych. Wyobrażacie to sobie dzisiaj? Otóż okazuje się, że czasy się zmieniły, a wiara w moc bioenergoterapeutów jest nadal silna. Zwolennicy tej metody leczenia wierzą, że człowiek posiada pole energetyczne, którego zaburzenia prowadzą do różnych chorób i dolegliwości. Bioenergoterapeuci twierdzą, że potrafią wpływać na to pole i przywracać równowagę energetyczną organizmu, co ma skutkować poprawą zdrowia. Stosują różne techniki, takie jak nakładanie rąk na ciało pacjenta lub trzymanie ich w niewielkiej odległości. Twierdzą, że w ten sposób przekazują uzdrawiającą energię, odblokowują centra energetyczne i wspierają naturalne procesy samoleczenia organizmu. Niektórzy wykorzystują również wahadełka, kryształy lub inne narzędzia mające wzmacniać efekt terapii. Terapia ta oczywiście nie jest uznawana przez medycynę konwencjonalną. Co więcej, branża bioenergoterapii nie jest regulowana, co sprawia, że łatwo o nadużycia. Doniesienia mediów nie pozostawiają złudzeń. Bioenergoterapeuta wmówił pacjentkom, że nie chorują na raka. Kobiety zmarły po terapii plastrami oczyszczającymi. Bioenergoterapeuta wykorzystywał pacjentki. Bioenergoterapeuta skazany za leczenie sześciolatki. A o ilu sprawach nigdy się nie dowiemy? Numer 2. Porady medyczne z TikToka. Oglądaliście serial Ocet Jabłkowy? Opowiada on historię znanej australijskiej influencerki, która rozkręciła swój biznes na Instagramie, wmawiając ludziom, że pokonała raka dzięki zdrowej diecie. Niestety, w sieci bez problemu można natknąć się na podobnych szarlatanów, którzy za odpowiednią stawkę będą chcieli sprzedać wam obietnicę zdrowia. Oczywiście obietnicę bez pokrycia. Niedawno polska prokuratura postawiła zarzuty 25-letniemu influencerowi, który bez odpowiednich uprawnień udzielał porad medycznych. Przedstawiał się jako naturopata z wieloletnim doświadczeniem, podczas gdy według ustaleń prokuratury skończył tylko gimnazjum. Najwidoczniej brak wykształcenia nie stanowi w tym biznesie problemu. Na konto oskarżonego influencera w ciągu 2 lat działalności wpłynęły ponad 4 miliony złotych. W czasach, gdy na Instagramie każdy może być ekspertem, takich naturopatów i innych szarlatanów jest mnóstwo. Wymyślają coraz to nowe teorie i jednostki chorobowe, kortyzolowa twarz, zakwaszony organizm czy pasożyty jako przyczyna wszystkich chorób. Spokojnie, na każdą z tych przypadłości otrzymacie e-booka i zestaw suplementów, za które oczywiście będziecie musieli słono zapłacić.
Problem jest realny. W tegorocznym badaniu realizowanym przez Group M i Wavemaker 30% polskich internautów przyznała, że podejmując decyzję o zakupie leków i suplementów, korzysta z rekomendacji influencerów. Ale to jeszcze nie jest najgorsze. Wraz z rozwojem AI czekają nas nowe zagrożenia. Jak możemy przeczytać na stronie OECD, w ostatnim czasie na TikToku zidentyfikowano influencerkę wygenerowaną przez AI, która podszywała się pod lekarza i udzielała nieprawdziwych porad medycznych. Nigdy nie możemy być pewni kwalifikacji osób udzielających porad w internecie, dlatego tak ważna jest ostrożność, a najlepiej zasięgnięcie opinii lekarza. Numer 1. Dlaczego ludzie w to wierzą? Słuchając wcześniejszych punktów, pewnie część z Was zastanawiała się, dlaczego ludzie w ogóle w to wszystko wierzą. Cóż, powody korzystania z alternatywnych metod leczenia mogą być różne. Wiele osób uważa, że naturalne środki są bezpieczniejsze i mniej inwazyjne niż leki farmaceutyczne, a stosowanie homeopatii może wydawać się mniej obciążające dla organizmu niż chemiczne substancje obecne w lekach. Niektórzy pacjenci czują się rozczarowani podejściem lekarzy, a długie kolejki do specjalistów skłaniają ich do poszukiwania alternatywnych metod leczenia. Ponadto często kierują się osobistymi doświadczeniami lub relacjami innych osób, które twierdzą, że medycyna alternatywna im pomogła. W rzeczywistości mógł to być po prostu efekt placebo. W ostatnich czasach problem pogłębiają dodatkowo media społecznościowe, które pełne są informacji o cudownych terapiach i naturalnych środkach leczniczych. Często promowane są one przez celebrytów lub influencerów, co dodatkowo zwiększa ich wiarygodność. A brak odpowiednich regulacji sprawia, że łatwo jest rozpowszechniać niezweryfikowane informacje. Nie możemy też zapominać o osobach, wobec których współczesna medycyna jest bezradna i w desperacji szukają w alternatywnych terapiach ostatniej deski ratunku. To właśnie na nich żeruje wielu oszustów, wykorzystujących ludzkie cierpienie dla własnych korzyści finansowych, co jest szczególnie nieetyczne. Jak przedstawiłem w odcinku, różnego rodzaju szarlatani obiecują cudowne wyleczenie, oferując niesprawdzone lub wręcz niebezpieczne terapie, mogące skutkować pogorszeniem stanu zdrowia pacjentów, a nawet ich śmiercią. Takie praktyki powinny być surowo potępiane i regulowane prawnie, aby chronić ludzi przed nieuczciwymi znachorami. I to już wszystko na dzisiaj. Co jeszcze dodalibyście na naszą listę? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym sprawdźcie poprzednie odcinki i widzimy się niedługo. Piona!